Na tym przykładzie pokażę, jak można wyznaczyć pochodną funkcji, na którą się składają elementy wielomianowe, czyli taką funkcję, w której każdy z elementów to jest x podniesiony do jakiejś potęgi, ewentualnie przemnożony przez jeszcze dodatkową liczbę. Liczenie takiej pochodnej w tym przypadku dotyczy oczywiście całego tego tworu, a więc pewnej sumy lub zbioru różnic elementów i każdy z tych elementów można liczyć pochodną według wzoru, który zapiszę oczywiście pod spodem. Czyli to, jeżeli mam x do potęgi n, n to jest dowolna liczba, czy to ułamek, czy liczba dodatnia, czy ujemna, nie ma znaczenia. Jeżeli z takiego wyrażenia mamy do policzenia pochodną, to zasada jest taka, że tą potęgę autentycznie znosimy sobie na dół, czyli ona będzie tak nieformalnie zapisana tutaj, a wynik będzie dokładnie taki, jaki był, czyli n razy x, ale do potęgi o jeden mniej. Czyli jeżeli było do potęgi n, to teraz będzie n minus jeden. Jeżeli ten przykład sobie rozszerzymy o to, że stoi jeszcze jakaś liczba, czyli na przykład a, dowolna liczba, mówię dodatnia, ujemna, jakakolwiek by ona nie była, i jest ona przez mnożenie połączona właśnie z tym elementem x do n i z całości mamy do policzenia pochodną, to można zapisać, że ta liczba a może być spod tego znaku pochodnej wyciągnięta i do policzenia jest to samo co wyżej, czyli pochodna z x do potęgi n, czyli a razy i teraz tą potęgę można spod znaku pochodnej tutaj wyciągnąć, jeszcze lepszy zrobimy sobie łuczek, razy n i x będzie do potęgi o jeden mniej. E, między innymi z tego właśnie sposobu rozwiązywania pochodnych będzie wynikało, wynikał element, który oczywiście tutaj zapiszę. Często w, jakby w zbiorach pisze się, że x do potęgi e, właśnie pierwszej jest zapisany jako x. Można zapisać, że to jest x do pierwszej. Pochodna z takiego elementu, zgodnie ze wzorem, który mamy zapisany tutaj, wiemy, że n wynosi jeden, czyli mam jeden razy x do potęgi o jeden mniej. A to oznacza, że zamiast pisać jedynkę, to mogę już ją pominąć, ale mam x do potęgi zerowej i zawsze jest taka zasada, że x do dowolnej, ja nie źle powiedziałam, dowolna wartość do potęgi zerowej to jest po prostu jeden. A więc często w tablicach możemy znaleźć, że pochodna z x to jest dokładnie jedynka. Można z tego korzystać jako gotowego elementu albo z tego wzoru, który teraz za chwilę wezmę w ramkę. Weźmiemy sobie tutaj choćby w zakreśleniu, tutaj, że jeżeli będzie do jakiejś potęgi, to tu jest n, a tu jest do potęgi n minus jeden. Taką listę wzorów jak najbardziej sobie do pochodnych warto gdzieś zachować, a tutaj zajmujemy się przygotowaniem odpowiedzi na to, jak należy obliczyć taką pochodną zgodnie ze wzorem, który ja tutaj zapisałam. Najlepiej, kiedy do obliczenia jest pochodna tak zapisanej funkcji, czyli takiej, która się składa z x do jakiejś potęgi plus lub minus i jakiś kolejny x do innej potęgi, dobrze jest zapisać każdą z tych wartości jako x do którejś potęgi. Nawet tutaj myślę w tym przykładzie napiszę jeszcze plus jeden przez x podniesione do kwadratu. Wbrew pozorom taka wartość to też jest x do jakiejś potęgi, tyle że będzie do na przykład ujemnej. Żeby to sprawnie obliczyć i nie wyglądało tak przerażająco, jak może wyglądać, najlepiej napisać, że każda z wartości to jest x do którejś potęgi. Jeżeli ja mam pierwiastek stopnia trzeciego, to a tutaj jakby x jest tutaj do potęgi, która nie jest zapisana, można powiedzieć, że jest do pierwszej. Dlatego wynik to będzie x do jednej trzeciej. Tak można zapisać właśnie pierwiastek stopnia trzeciego. Kolejna liczba to jest sześć razy x do trzeciej bez zmiany. Potem oczywiście jedna trzecia x do kwadratu. Potem pięć razy x, zaznaczam, że do pierwszej, minus sześć jako wyraz stały. A tutaj możemy napisać, że to jest jeden podzielone przez x do kwadratu, czyli że to jest odwrotność x do kwadratu, czyli będzie do potęgi minus pierwszej. I przez to, że ta dwójka z minus jedynką można je ze sobą przemnożyć, możemy napisać, że to jest x do minus drugiej. Jeżeli z całości mieliśmy obliczyć pochodną, a to jest oczywiście funkcja o jednej niewiadomej, to wiemy, że stosujemy tutaj wzory na tak zwaną sumę elementów, na pochodną sumy. Dlatego, bo to jest pochodna czego? Kilku elementów, które są ze sobą połączone poprzez dodawanie lub odejmowanie. W związku z tym pochodna sumy, co teraz zaznaczam te plusy lub minusy kolorem, oznacza, że to będzie oddzielnie pochodna z tego elementu, z tego, z tego, z tego, z tego, no i z tego. Jednym elementem, który tutaj jeszcze nie zapisałam, E, jeśli chodzi o taki słowniczek nasz do liczenia pochodnych, to jest to, że jeżeli mam dowolną liczbę a, czyli stałą, czy to do ujemną, do dodatnią, czy też ewentualnie jakiś ułamek, czy bardziej skomplikowana liczba, to pochodna z elementu stałego zawsze jest zero, ile by nie wynosiła ta liczba. Dlaczego? Ponieważ jeżeli na innych filmach tłumaczę zastosowanie pochodnej, to mogę tutaj w skrócie powiedzieć, że pochodna informuje nas o zmianie wartości funkcji, kiedy dany element zmieni się o jednostkę. A minus szóstka, kiedy x wzrośnie o jedną jednostkę, no to szóstka na minusie pozostanie szóstką, czyli zmiana wartości funkcji tutaj z tego tytułu jest całkowicie zero. A więc dlatego piszemy sobie pochodna równa się zero. I możemy liczyć oddzielnie pochodną z tego elementu, oddzielnie z tego, a między wynikami będzie dodawanie, ewentualnie w innym miejscu odejmowanie, a działamy według wzoru, który tu jest. Jeżeli w pierwszym elemencie jest to x do potęgi jedna trzecia, to piszemy sobie, że pochodna już tutaj ostatecznie to jest jedna trzecia razy x do potęgi, tak jak była, ale minus jeden. Kolejny element. Jeżeli była zapisana szóstka i z całości mamy teraz policzyć pochodną, to tą szóstkę możemy spod znaku pochodnej przypisać i liczymy ostatecznie pochodną tylko samego x do potęgi trzeciej. W związku z tym będzie sześć razy i teraz pochodna z x do trzeciej potęgi działa według tego wzoru, czyli będzie to zapisana tu potęga x do potęgi o jeden mniej. Na początek zapisuję wszystko etapami. Teraz będzie pochodna z tego elementu. Liczbę stałą mogę wyciągnąć, bo tutaj jest mnożenie i ostatecznie pochodna będzie tylko samego x do kwadratu. Czyli napiszemy sobie jedna trzecia razy dwa x do potęgi o jeden mniej. Oczywiście skorzystałam ze wzoru, który tu jest, a dwójka to było właśnie moje n. Teraz kolejny element. Jeżeli pochodna jest teraz z tego elementu, a tu jest mnożenie, to piątkę mogę wyciągnąć i zostaje mi plus pięć razy i pochodna z x do pierwszej, czyli jeden razy x do potęgi o jeden mniej. Teraz pochodna jest z minus sześciu, bo wiem, że jak mam do policzenia pochodną ze liczby stałej, czy to dodatniej, ujemnej ułamka, to działa ten wzór, co oznacza, że pochodna z elementu stałego to jest zero i pochodna z tego elementu oddzielnie, to mogę powiedzieć, że działa dokładnie ten wzór, czyli przepiszemy sobie tutaj już pod spodem minus dwa razy x do potęgi o jeden mniej. To, co ja tutaj uzyskałam do tego miejsca, może ulec jakiemuś tam powiedzmy, uproszczeniu, bo to na rzecz kolejnych ewentualnie działań, w których wykorzystujemy pochodną, jest konieczne. Ja to tutaj wykonam, ale teoretycznie policzoną już mamy pochodną, więc pochodna ostatecznie to jest jedna trzecia x do potęgi minus dwie trzecie plus sześć razy trzy, czyli osiemnaście, x do potęgi drugiej. Tutaj jedna trzecia razy dwa, no to wiadomo, e, to jest dwie trzecie, bo licznik razy dwa przez trzy, x do potęgi już pierwszej, czyli mogę pominąć sobie ten zapis potęgi, plus pięć razy x do zerowej, zero mogę pominąć i napisać, że mam minus dwa razy x do minus trzeciej. I jeżeli tutaj mam oczywiście x do zerowej, to mogę napisać, że to jest jeden, czyli to jest pięć razy jeden, czyli w tym miejscu mogę napisać, że to jest po prostu wynik wynoszący pięć. I jeśli chodzi o te pochodne, te potęgi ujemne albo jakieś tam ułamkowe, można w tej formie zapisać, ale nic nie stoi na przeszkodzie, że jakieś praktyczne może być zastosowanie zapisu takiego, jak ja zrobiłam. Skąd bierze się taki zapis? Oczywiście wyjaśnię na pozostałych innych filmach na tym kanale, a na tą chwilę po prostu zapraszam do ćwiczenia.